Jak doskonale Państwo wiecie, w roku ubiegłym zakończyliśmy rewitalizację centrum Starego Miasta. Inwestycja ta przedłużyła się o rok z uwagi na zalecenia konserwatorskie i prace archeologiczne, jakie musieliśmy prowadzić w centrum rynku. Niemniej jednak inwestycję udało się zakończyć. Dzisiaj wszyscy Państwo możecie korzystać z nowego rynku. Rynek został również wyposażony w parkometry, które usprawniają ruch w strefie płatnego parkowania, oraz założyliśmy w celu poprawy bezpieczeństwa monitoring na rynku. W roku ubiegłym miasto nie rozpoczynało żadnych większych inwestycji. Związane to było z prowadzoną rewitalizacją centrum miasta. Te inwestycje najpierw chcieliśmy zakończyć i rozliczyć, by móc przystąpić do nowych zadań. Niemniej jednak przygotowywaliśmy dokumentację na kolejne większe inwestycje. Obejmują one budowę ulicy Lipowej, rozbudowę ścieżki pieszo-rowerowej z Lip do mm, zalewiska miejskiego przy ulicy Kopernika, budowę i modernizację nowych dróg ulicy Browarowej, Ratuszowej oraz Kilińskiego, a także modernizację dróg osiedla Nowa Gdańska. Nie wszystkie z tych dokumentacji udało się nam zakończyć. Część z nich, a właściwie trzy, projekt budowy ścieżki pieszo-rowerowej, modernizacji dróg na osiedlu Nowa Gdańska oraz modernizacji ulic Browarowej, Ratuszowej i Kilińskiego. Kontynuowane są jeszcze, te projekty kontynuowane są jeszcze w tym roku. Natomiast najbardziej zaawansowanym projektem jest projekt dotyczący budowy ulicy Lipowej i w tym roku chcielibyśmy przystąpić już do wykupu gruntów pod nową inwestycję, której rozpoczęcie planujemy w roku przyszłym. Jeżeli chodzi o mniejsze inwestycje, ale bardzo potrzebne, ułatwiające życie mieszkańcom, to wybudowaliśmy w roku ubiegłym łącznik pomiędzy ulicą Asta oraz ulicą Sądową. Można powiedzieć, że był to nieco zapomniany krajobraz. Mieszkańcy korzystali z drogi gruntowej bez oświetlenia. Dzisiaj ta sytuacja uległa zmianie. Jak również przebudowaliśmy, odnowiliśmy schody przy, zabytkowe schody przy pawilonach na ulicy Grunwaldzkiej, będące częścią przejścia do placu siedemsetlecia. Tegoroczny rok przyniesie wiele zmian w Lubawie. Związane to jest zarówno z naszymi miejskimi inwestycjami, jak również z inwestycjami, które będą prowadzone przez instytucje z zewnątrz. Mam tu przede wszystkim na myśli, na myśli Przebudowę dróg ulicy Wyzwolenia, Dworcowej oraz Składowej. Te inwe-, te inwestycje prowadzić będzie Zarząd Dróg Wojewódzkich w Olsztynie, niemniej miasto również w niej uczestniczy, ponieważ będziemy finansowali, czy też współfinansowali budowę kanalizacji deszczowej w ulicy Dworcowej w zakresie szerszym niż wynika to z projektu drogowego, jak również samorząd zdecydował o obniżeniu wartości gruntów, które z mocy prawa przejmie województwo warmińsko-mazurskie pod budowę właśnie nowych dróg o dziewięćdziesiąt procent. Ta inwestycja praktycznie ruszy na dniach. Na początku lutego został przekazany plac budowie, budowy firmie Skanska, która wygrała przetarg. Jest to niezwykle ważna inwestycja. Jej całkowity koszt sięgnie około siedemdziesięciu milionów złotych, z których lwia część zostanie zainwestowana w Lubawie, bo należy pamiętać, że Lubawa wzbogaci się o dwie nowe drogi wojewódzkie, plus ulicę Wyzwolenia, która dzisiaj jest drogą wojewódzką. Będą to drogi poszerzone, siedmiometrowe, z nowymi chodnikami, ścieżkami rowerowymi, nowym oświetleniem oraz całą infrastrukturą. W ramach tych prac zmodernizowane zostaną również dzisiaj słabo funkcjonalne i niebezpieczne skrzyżowania. Mówię tutaj o skrzyżowaniu ulicy Wyzwolenia Gdańskiej i Dworcowej, ulicy Dworcowej i Składowej, a ulica Składowa zakończy swój bieg i połączy się z drogą pięćset czterdzieści jeden w kierunku Lidzbarka, mniej więcej na wysokości drugiego wjazdu do parku w Fijewie. W ubiegłym tygodniu spotkałem się z dyrektorem regionalnym, który odpowiada za pracę na tym terenie, z panem Piotrem Kęsikowskim, który zapewnił mnie, że chciałby ukończyć pracę jeszcze w tym roku, przynajmniej główną część prac związaną z budową dróg, chodników i ścieżek rowerowych. Pomimo tego, że Skanska ma termin na wykonanie tych prac do czerwca dwa tysiące czternastego roku. Niemniej jednak uciążliwości związane z tymi pracami będą spore dla mieszkańców i firmie również nie zależy na tym, by trwały one dłużej niż będzie wymagało wybudowanie drogi. Jeszcze w roku ubiegłym jako samorząd zdecydowaliśmy o próbie pozyskania środków na rozbudowę Biblioteki Miejskiej. Beneficjentem tych środków w przypadku pozytywnego rozwiązania, a wszystko na to wskazuje, będzie Miejski Ośrodek Kultury, który jako zabezpieczenie wkładu własnego do inwestycji otrzyma od samorządu dotację. Myślę, że wniosek rozpatrywany w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego będzie rozpatrzony do końca lutego, przynajmniej takie są plany, taki jest harmonogram postępowania z wnioskami w tym przypadku. I w marcu będziemy mogli rozpocząć już procedury związane z przetargiem na wyłonienie wykonawcy, który będzie rozbudowywał miejską bibliotekę. Dzisiaj nasza biblioteka jest mało funkcjonalna. Mamy dość pokaźne zbiory, jak również trafiły do Lubawy relikty ruchome wykopane podczas prac archeologicznych i rozbudowa biblioteki stała się niezbędna po to, by uczynić ją bardziej funkcjonalną i przyjazną dla mieszkańców, jak i bezpośrednio osób korzystających. Można powiedzieć, że biblioteka po rozbudowie zwiększy o sto procent swoją powierzchnię użytkową, będzie dostosowana dla czytelników mających problemy ruchowe, a więc osób niepełnosprawnych ruchowo, a całość inwestycji oszacowana została na dzisiaj na kwotę niespełna dwóch milionów złotych, z których tylko dwadzieścia pięć procent będzie stanowił wkład samorządu miasta. W bieżącym roku planujemy również rozpoczęcie dużej inwestycji drogowej, dużej jak na możliwości naszego miejskiego samorządu, niejako w kooperacji i we współpracy z lokalnym Speedwoodem. Porozumienie w tej sprawie podpisaliśmy praktycznie w przededniu ubiegłorocznej Wigilii. Inwestycja stanowić ma przedłużenie istniejącej dzisiaj ulicy Unii Europejskiej. Będzie to droga o długości powyżej sześciuset metrów bieżących, otwierająca tereny, nowe tereny inwestycyjne, która zakończy się na wysokości bocznicy kolejowej zakładu. Inwestycja związana jest z perspektywami rozwoju Speedwoodu, który pozyskał nowe tereny, chce rozbudowywać swoją fabrykę, jak również w przyszłości chce przejąć część ulicy Borek. Po zakończonej inwestycji, po wybudowaniu nowej drogi, część ulicy Borek mniej więcej od cmentarza komunalnego właśnie do bocznicy kolejowej zakładu stanie się drogą wewnętrzną i stanie się własnością Speedwoodu. Natomiast mieszkańcy, jak i cały ruch publiczny zostanie skierowany ulicą Unii Europejskiej. Wartość tej inwestycji na dzisiaj oszacowana została na kwotę czterech milionów złotych, natomiast brakujące środki finansowe na inwestycje zostaną przekazane samorządowi przez Swidwood w drodze darowizny finansowej. Niewątpliwie ważną sprawą, na którą zwracali uwagę mieszkańcy, był stan zachowania zamkowych ruin. W roku ubiegłym złożyliśmy wniosek do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na dofinansowanie tego zadania. Mam więc dla mieszkańców miłą wiadomość, która dotarła do nas kilka dni temu, że otrzymamy dofinansowanie na rewitalizację zamkowych ruin.
W tym roku remontem objęta zostałaby ściana północna, ta dłuższa ściana od ulicy Biblii Gutenberga i Kopernika wraz z cylindryczną basztą. Całość zadania oszacowaliśmy na kwotę dziewięćset, dziewięćset, przepraszam, tysięcy złotych, a kwota dofinansowania wynieść ma trzydzieści procent. Dlatego też niezwłocznie przystępujemy do prac związanych z ogłoszeniem przetargu na wyłonienie wykonawcy tych robót i mam nadzieję, że już za kilka miesięcy będziemy mogli wspólnie cieszyć się odnowionymi murami. To oczywiście nie koniec prac związanych z remontem ruin, ponieważ w roku przyszłym chcielibyśmy dokończyć remont i objąć nim ścianę wschodnią od strony Biblii Gutenberga, jak również wybudować i udostępnić dla zwiedzających, dla mieszkańców ścieżkę o takim charakterze dydaktyczno-historycznym, gdzie w postaci form chociażby multimedialnych będzie można zapoznać się z historią zamku, ruin zamkowych, historii Lubawy. W roku bieżącym planujemy również wiele mniejszych inwestycji, wiele mniejszych działań. Mam nadzieję, że będą one zauważalne przez mieszkańców w różnych częściach miasta.